No i co? No to witam bardzo serdecznie, ja jestem Bu, a to był pierwszy kulinarny chest. Ale zanim otworzymy następne, chciałem wam pokazać, e, jaką ja mam recepturę na robienie. Weźmiemy sobie tak, po pierwsze corna, po drugie bierzemy jakiś tomato. E, bierzemy sobie, dobra, mamy, mamy sloty, okay. To bierzemy corna, tomato, potem bierzemy blueberry. Ja to biorę właśnie Serenity i biorę pepper i idę dalej. I idę tutaj wam pokazać, jak wygląda moja receptura na, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zawsze legendarne jedzenie. Jak tutaj możecie właśnie wrzucam to wszystko do gara, klikam cook i siedem minut muszę czekać, ale dzięki temu zawsze mam legendarne jedzenie. Zawsze możemy tutaj zobaczyć cookbook. Ok. Mm. Best mutation. Można tu podglądać w sumie, jakie rzeczy udawało mi się e, gotować, stworzyć. O Jezu! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem mutacji. To nie, niezłe itemy tutaj musiałem odłożyć. No ale nic, otwórzmy, zanim otworzymy. No bo dobra, otwierajmy, ja nie patrzę na pasek. Otwórzmy kolejny kulinarny pack i liczmy, że nam dropnie coś. O, ten lobster. Ten lobster śmignął. A na niego było jeden procent. jeden procent. Sprawdźmy, co jest w Gear Shopie w ramach tutaj jeszcze biegania. O, aż mi się ciepło zrobiło. Myślałem, że uda się coś w końcu zdobyć dobrego za pierwszym razem. Ale wychodzi na to, że to takie łatwe nie będzie. E, dobra, dokupię sobie watering cany, bo z nich korzystam w miarę. Dokupię tutaj te wszystkie rzeczy startowe. I co? Kolejny culinary chest. Bardzo ładnie proszę o lobstera. Kurde, no i, i, ja nie chcę tego, nie chcę tego uncommonowego seeda. Chciałbym peta. Ostatni chest. Proszę o peta. Nie dostałem go. No nic, no to będę mógł sobie posadzić. To wygląda jak jakiś rabarbar. Więc posadźmy nasz rabarbar. A, zamiast peta cztery rabarbary. No dobra. Otwórzmy zatem te kurma, e, Gourmet Seed Pack. Mamy ich osiem. Nieprzyjemnie się je zbiera, uważam, no bo to jest straszne R N G, czy ja je dostanę, czy nie, ale może dostanę z nich coś.
Sugar Glaze, Mythical, ok. Właśnie, na to liczymy, na dobre rzeczy, ale sprawdźmy może, co z nich dropi najpierw. Żebym ja wiedział, mm, czego mogę się spodziewać. E, ja bym poprosił, żebyś mi pokazał nagrody i zobaczymy tutaj te paki. E, okej. Crown Melon. Czy my mamy Crown Melona? Wydaje mi się, że Crown Melon to jest ten melon, który mnie bardzo zadowala do tej pory względem tego, jak dużo na nim zarabiamy. To jest jakiś e, szparagi chyba bodajże. I to Grand Tomato. I ja bym bardzo przygarnął Grand Tomato, ale wątpię, że w siedmiu skrzynkach uda nam się. I jalapeno. Jalapeno. Będziemy mogli w sumie zastąpić e, czerwoną paprykę, będziemy mogli się pozbyć, bo mamy teraz dwa jalapeno. I co? Ładnie proszę o coś. Bardzo ładnie proszę o kolejne jalapeno. Czy to jest Crown Melon? Tak, to jest Crown Melon. I on mnie bardzo się podoba, mi się ten Crown Melon. Dobra, postawmy tutaj tego Sugar Glaze'a i zróbmy tak. Weźmy mm, Advanced Sprinkler, postawmy, dostawmy mu. Weźmy też, e, tu jest Watering Can i zobaczmy, czy starczy nam, już widzę, że nam nie starczy, żeby tutaj cokolwiek z tym zdziałać. Prawda? Nawet procent nie wzrósł. Dobra, no to kładziemy tu jalapeno. Trzy obok siebie postawimy. I liczymy na to, że Triceratops pomoże nam coś z tego wyrosnąć. A my dalej, otwierajmy. Otwierajmy Gourmet Seed Pack. Sprawdźmy, co tam znajdziemy, czy znajdziemy, znajdziemy onion. A ja bym tylko poprosił o coś dobrego. Ładnie proszę, dostałem już jedną akceptowalnie dobrą rzecz, ale ja bym nie, ja poproszę, poproszę jeszcze jednego melona. Ok? Ładnie proszę Grow a Garden o jeszcze jednego melona, żebym mógł się wzbogacić jeszcze bardziej. I bardzo dziękuję za tego melona. I super. Stawmy sobie tego melona tutaj. Wspaniale. Melony bardzo fajnie z nich zarabiałem do tej pory. Więc jestem z nich zadowolony. No i co? Na ten moment ostatni seed pack. Ajajaj. No to co? Spróbujmy go otworzyć. I liczymy na coś dobrego, co nie jest onionem. Ajajaj.
Mm, no ale panie, panie Triceratops, proszę <laughs> uderzyć w coś, co ma sens. A nie uderzaj w to, zostaw to w spokoju. Panie Triceratops, proszę iść tam mi pomóc to wyrastać. No to co? Wydaje mi się, że tak. E, tą paprykę możemy się pozbyć, ale wypadałoby ją zebrać. Ogólnie zbiorę papryki i usunę je. E, chociaż czy ja mam papryki? Hmm. Mam jednego seeda. No to, to w takiej sytuacji jedną zostawię nam, a mogę wziąć z narzędzi towela, tak? Towelem się to przestawia wszystko, więc weźmy towela. I przestawimy sobie tą paprykę tutaj. Bo ja potrzebuję trochę tu rzeczy sobie poprzestawiać. Tak, tak. To blueberry proszę mi w róg wepchać. Dokładnie, super, w róg wepchane. To też mi wepchaj tu w róg. Bardzo ładnie. A, bo to jest taki jeden. On jest taki gigantyczny. Okej, a to jest to samo? Nie, to jest pickle fruit, a to jest, to jest ten nasz rabarbar, tak? Mm, nasz crown melon bym sobie przestawił. Nie chcę mieć tego wszystkiego na wejściu, więc trochę bym sobie to głębiej postawił. Ambery bym sobie też właśnie postawił tutaj. Okej, to jest... Okej, to ja bym sobie tak ładnie ustawił e, naprzemiennie. Okej, to chyba na razie tyle z ustawiania. Burger is... Okej, nasz burger się ugotował, a my jeszcze sprzedajmy sprzedajmy tutaj nasze papryki, które udało nam się zebrać. siedem milionów, zawsze coś. No ładnie ta farma. Pozbierać trochę kosmetyków jeszcze. Będziemy mogli ją ładną zrobić, ale wątpię, że te kosmetyki akurat jakoś tak... Wydaje mi się, że... E, proszę bardzo. Nasz burger i sprawdźmy, czy miałem rację. Proszę bardzo, nasz burger. Aha, dostałem pięć watering canów, tak? Na poważnie. Tam było napisane ulepszenie z legendarnego do mitycznego i za to było pięć watering canów.
I tak na poważnie, pięć. Ach, no i właśnie dlatego ten event jest bardzo fajny. Podoba mi się, jakie są tutaj ładne pety, jakie jest jedzenie też mi się podoba. Znaczy, jakie są rośliny do zdobycia też, to jest fajne. No ale największym minusem jednak dalej jest, jak to się zdobywa. Że oddajemy tutaj się w sidła tak zwanego R N G. Weźmy teraz onion. Nie mam papryki, żeby dać. Oddawanie się w sidła R N G no nie sprzyja, nie sprzyja mi, mi, bo ja niestety nie posiadam szczęścia, więc będę musiał zacząć się tradować. Najprawdopodobniej będę musiał właśnie zacząć tutaj się tradować. Nie wiem jeszcze, e, jaki sposób będę to robił, czy będę biegał po publikach, czy może będę próbował na tej stronie z trade'ami. No bo nie ma żadnego trading huba, więc muszę jakoś popróbować się potradować z ludźmi, bo jednak chciałbym zdobyć dinozaury. Nie wiem nawet, co one robią, ale bym chciał mieć dinozaury. Jestem bardzo dużym fanem dinozaurów, więc chciałbym je mieć. Aromatic się nałożył. No dobra, ten odcinek będzie krótszy, ale co? Ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!